Scena była pełna napięcia przy wejściu do mieszkania, które Alina kupiła własnym wysiłkiem cztery lata przed spotkaniem z Maksimem. Teściowa z wyciągniętą ręką i stanowczym spojrzeniem domagała się kluczy, jak gdyby było to jej niepodważalne prawo. Oddaj klucze. Jestem matką mojego syna i mam pełne prawo go odwiedzać, kiedy tylko chcę, oświadczyła Tamara Wiktorowna, nie pozostawiając miejsca na dyskusję. Linia została narysowana na ziemi. Dom należał do Eliny i kupiony przed ślubem, z dokumentami potwierdzającymi jego wyłączność. To moja przestrzeń. Jeśli chcesz nas odwiedzić, daj znać wcześniej, odpowiedziała, nie poddając się presji. Teściowa skrzyżowała ramiona wyzywająco. A co jeśli cię tam nie będzie? Mam poczekać na korytarzu. Ironia w głosie a była cięta, po co przychodzić, skoro nas tam nie ma? Posprzątać? Sprawdzimy, czy wszystko jest na swoim miejscu. Nie potrzebuję pomocy, a tym bardziej inspekcji. Cisza była ciężka. Tamara Wiktorowna wystąpiła naprzód głosem drżącym z oburzenia. Zmusiłaś mojego syna do podpisania tej umowy przedmałżeńskiej. To twój mąż, to powinno wystarczyć. Ale Alina nie ustąpiła. Bycie mężem nie uprawnia mnie automatycznie do mojej własności. Istnieją prawa, są umowy. I jest szacunek. Wtedy właśnie Maksim, do tej pory milczący ze swoim kieliszkiem szampana, zaskoczył wszystkich. Mamo, ona ma rację. To jest jej dom. Mieszkam tu, bo ona na to pozwala. A jeśli nie będzie chciała oddać kluczy, to nie oddamy. Wzrok Tamary Wiktorowny wahał się od niedowierzania do wściekłości. Wybierasz ją wbrew własnej matce. Odpowiedź Maksima była stanowcza. Wybieram zdrowy rozsądek. Masz swój dom. Po co ci klucze do naszego? Teściowa nie wytrzymała. Żadnych kluczy, żadnej pomocy. Żadnej kolacji, żadnych gości, nic. Eine tylko skinęła głową, spokojna. Zrozumiany. Maksim wzmocnił, w takim przypadku zostajemy bez obu. Żadnych kluczy, żadnych warunków. Drzwi zapukały. Goście wyszli zawstydzeni. W ciszy, która zapadła, Eine z ulgą uściskała Maksima. Myślałem, że się poddałeś. Trzymał ją mocno. Poślubiłem cię, bo cię kocham. A miłość obejmuje szanowanie twoich ograniczeń. Nikt, nawet moja matka, nie ma prawa naruszać twojej przestrzeni. Minęły dwa tygodnie. Nieśmiała wiadomość, jak się masz? Tęsknię za tobą. Odpowiedź była jasna, dobrze. Jeśli chcesz przyjechać, daj znać wcześniej. Ton był neutralny, ale przesłanie nie podlegało negocjacjom.
W następną sobotę Tamara Wiktorowna przybyła punktualnie o trzeciej z kwiatami i powściągliwym uśmiechem. Nie dotykał szafek, nie żądał niczego. Wychodząc, podziękował mu za zaproszenie. Wracaj, kiedy chcesz, powiedziała Eine. Pod warunkiem, że cię o tym poinformują. To był mały krok, ale krok. Z biegiem czasu teściowa nauczyła się prosić o pozwolenie. Nauczył się akceptować i nie. A rok później w nieoczekiwanym geście przyznał, myślałem, że jesteś trudną synową. Ale zrozumiałem, chroniłaś tylko to, co twoje. I miałaś rację. Eine uśmiechnęła się. Szanuję cię jako matkę Maksima. Ale to jest mój dom. Moje schronienie. Wtedy, co było zaskakujące, Eine zaproponowała, jeśli chcesz, mogę zrobić dla ciebie kopię kluczy. Tamara Wiktorowna zawahała się. Poważny? Tak. Ale pod jednym warunkiem, tylko w sytuacjach awaryjnych. Jeśli nas tam nie będzie i coś się stanie lub jeśli poprosimy. Zgadza się. Teściowa zgodziła się, przeniosła się. Dziękuję. To wiele znaczy. Klucze zostały dorobione, ale nigdy nie używane bez pozwolenia. Ponieważ Eine udzieliła cennej lekcji, ograniczenia nie są barierami, są mostami. A kto je szanuje, zyskuje nie tylko dostęp do domu, ale do prawdziwego związku. Ponieważ klucze to nie tylko metal. Są symbolami. Mają prawo powiedzieć nie. To wolność decydowania o tym, kto wkracza w twoje życie i na jakich warunkach. Eine nie oddała ich w dniu ślubu ani szantażem, ani dla wygody. I to właśnie dnie paradoksalnie uratowało ich małżeństwo. Ponieważ Maksim widział w niej kobietę, która nie ugnie się, która nie będzie negocjować jej istoty. I to w końcu zasłużyło na szacunek jego matki. Lekcja pozostała, twój dom, twoje zasady. Nawet jako nowożeńcy. Nawet z natarczywą teściową. Bo nikt, absolutnie nikt nie ma prawa do twojej przestrzeni bez twojej zgody. A kto tego nie rozumie, nie zasługuje na klucze. Nie z twoich drzwi, nie z twojego życia.